Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Gośćmi Paco.pl są trener Bolesław Charendarz, a także Michał Smerdel, Gwarek Łęczna. Panowie, w poniedziałek w Poznaniu rozpoczną się Mistrzostwa Polski Seniorów. Panie trenerze, z jakimi nadziejami udajecie się do stolicy Wielkopolski?
No, tym razem jadę, myślę, że z dobrymi nadziejami myślę na mistrza Polski. No, jest to szansa, oceniając wszystkich zawodników, którzy tam są zakwalifikowani, ma szansę naprawdę zdobyć mistrza Polski, a przynajmniej stanąć na podium.
No właśnie, Michał, w klasyfikacji Grand Prix jesteś na pierwszym miejscu. Wiemy już, że czterech najlepszych zawodników zostanie rozstawionych. To jest dobra informacja.
No na pewno najważniejsze jest, że my, ci czwórka nasza najlepszych zawodników, nie wyeliminujemy się w pierwszych walkach, spotkamy się dopiero w półfinałach. No i trzeba będzie boksować, żeby dojść do tych półfinałów, finałów i zdobyć złoty medal.
Michał, wiadomo, że nie będzie Michelusa, on już walczy w kategorii 60 kg. No to trochę chyba cię uspokaja.
No na pewno jest to dobra wiadomość przed tymi mistrzostwami, bo jednak jest to zawodnik bardzo niewygodny, doświadczony na ringu międzynarodowym, jak i tutaj w Polsce i jest to dobra wiadomość.
Wśród rywali, panie trenerze, którzy mogą zagrozić Michałowi, to będzie Mariusz Burzyński, z którym Michał ostatnio po dosyć kontrowersyjnym werdykcie podczas Grand Prix przegrał.
Myślę, że tak, ale w 100% pewny jestem, że Michałowi teraz naprawdę lepiej pójdzie, bo naprawdę wygrał ostatnio. Sędziowie no, widzieli to inaczej. No, jest to, dla mnie to jest naprawdę no, nieporozumienie.
Michał, jest jakiś zawodnik, którego byś się obawiał?
Znaczy obawiać się nie obawiam, ale jest kilku zawodników, z którymi mogę stoczyć dobrą walkę. Nie obawiam się nikogo, nie można się obawiać zawodników. Trzeba iść z myślą, że się wygrywa, nie bać się.
Panie trenerze, będzie pięciu reprezentantów Okręgu Lubelskiego. Z iloma wrócimy medalami?
No, myślę, że około 3 powinniśmy coś zdobyć. No, jest to w wadze 81 wielkie szanse ma, powinien, mi się wydaje, Mateusz Gątnicki, no i Krasucki, bo nie wiem, kto tam jeszcze został nam? Kosela, no ja nie jestem pewien o Kosele.
Trzymamy zatem kciuki, no i wróćcie z medalami z Poznania.
No. No dziękuję bardzo.